Dany jest pierwszy i czwarty wyraz ciągu geometrycznego. Naszym zadaniem jest znaleźć jego iloraz. Aby otrzymać dowolny wyraz ciągu geometrycznego, to wystarczy jego pierwszy wyraz pomnożyć przez liczbę nazywaną ilorazem, podniesioną do potęgi o 1 mniejszej niż numer wyrazu, który chcemy znaleźć. Podstawiamy za A4 minus 4, za A1 32. Q do potęgi trzeciej jest równe minus 1 ósma. Zatem Q wynosi minus 1 druga, gdyż minus 1 druga do potęgi trzeciej to minus 1 ósma. Na końcu warto sprawdzić wynik. Aby otrzymać kolejny wyraz ciągu geometrycznego, to mnożymy dany wyraz przez liczbę nazywaną ilorazem tego ciągu. 32 razy minus 1 druga minus 16. Minus 16 razy minus 1 druga 8. 8 razy minus 1 druga minus 4. Teraz mamy pewność, że prawidłowa jest odpowiedź C.